Siemanko!
Siemaneczko, cześć ziomale, ziomalki, ruszamy z nowym pomysłem, nie na kanał, ale na serię informacyjną.
Serię! Tak.
Technjusiki.
Robocza nazwa być może zmienimy, więc bądźcie wyrozumiali, wyrozumiałe.
Głównie chodzi o to, że z Mateuszem codziennie przegadujemy różne artykuły wyczytane w sieci, w gazetach, na słupach ogłoszeniowych, gdziekolwiek.
W gazetach.
I tak sobie myśleli, kurde, gadamy normalnie jak dwa debile do siebie, zamiast pomyśleć, kurde, a może by ktoś, ktoś chciał tego posłuchać, nie? Może coś mądrego gadamy.
<laughs> O-o.
Nie no, czasem coś mądrego gadamy, nie? Na przykład testujemy inne rzeczy.
No.
Więc pomyśleliśmy, że każdy z nas raz w tygodniu będzie wybierał dwa według niego ciekawe artykuły i będziemy sobie tak gadali między sobą, a nuż widelec ktoś to zakomentuje.
<laughs> Pozdrawiamy, Krystian. <laughs>
<laughs> Kurde, jest. <laughs>
Nasz wierny fan. <laughs> Dobra.
Teraz, te, teraz tego zmusiliśmy do komentowania.
Jest nasz.
Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Jedziesz.
Pierwsza te, pierwszy temat, który mi się wrzucił ostatnio w oczy i temat, który tak naprawdę dotyczy wszystkich, który mocno się zmienił od marca zeszłego roku, mianowicie wynikających ze streamowania spotkań, z udostępniania treści i tak dalej. Na kochanym niebezpieczniku wyczytałem ciekawy artykuł o gościu, który przez dwie godzinki streamował swój ekran na YouTube'a. E, nie wiem, czy wiedział o tym, czy nie wiedział.
No chyba...
Autor artykułu powiedział, że był zarąbiście zapracowany, bo dużo zrobił przez ten czas, ale jednocześnie dużo udostępnił, dużo... Co zrobił? No pokazał światu to, co on robi, <laughs> maile, dane osobowe, informacje o kontrahentach, informacje o wszystkim tak naprawdę, co tam miał na komputerze.
Dobrze, że chociaż hasła są zakropkowane, nie? <laughs> To chociaż haseł nie było widać.
No nie wiem, zależy jak tam, wiesz, wpisujesz, nie? Natomiast wiesz, sam fakt, y, która mi, kurde, się w głowie rzuciła, mówi, kurna, kończysz spotkanie na Teamsie, Zoomie, gdziekolwiek, czy zawsze masz stuprocentową pewność, kurna, rozłączyłem się, czy dopiero później zacząłem przeklinać?
Ty, no wiesz co, powiem ci szczerze, że y, jak powiedziałeś mi o tym artykule, to zacząłem się za każdym razem właśnie, wiesz, zastanawiać, nie? No bo przecież nieraz było tak, że skończyliśmy jakieś spotkanie i, i no, no każdy komentuje, tak po prostu, no gadamy na jakiś temat, każdy jakoś po, po tym spotkaniu już tak, wiecie, komentuje co, jak i gdzie i tak czasem, no... <gasps> Wyłączyłem?
<laughs> Kurde, nieczyste sumienie.
<laughs> No tam nieczysto, jesteśmy tylko ludźmi, no proszę cię.
No to jest, to jest taki aspekt, powiedzmy, Trochę moralny, tak? Okej, kurde, czy tam, wiesz, nie nagadałem głupot i tak dalej. Tu oficjalnie jestem grzeczny, nieoficjalnie. Okej, spoko, nie? Ale powiedzmy, to nie jest karalne, najwyżej ktoś pozwie, że jesteś głupim bucem, nie będzie z tobą współpracował. Natomiast ym, często na tych ekranach, y, które pokazujemy podczas prezentacji współpracownikom, klientom, pokazujemy swój ekran. Okej, to nie jest złe. Natomiast jedna cholernie ważna rzecz, moim zdaniem, pomijając już ten artykuł, to jest kurde hardcore, tak?
No.
To ktoś wrzucił na YouTube'a i w ogóle to leciało, czy wiedział, czy nie, ale gdy pokazujemy prezentację PowerPointa, jest taki fajny moment, przełączamy się ekranem, a przejdę do przeglądarki, a w tle otwarty mail, w mailu oczywiście nagłówki wszystkich wiadomości, otwarty komunikator, czasem, dobra, muszę się zalogować, zapominając, że jesteś na wizji, czyli pokazujesz swój ekran, czekaj, czekaj, muszę sprawdzić, co jest na serwerze.
Na, na wizji, no.
Ty, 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 podaję hasło. Oczywiście są mistrzowie świata, którzy kopiuj wklej z Worda, kopiują hasło.
<laughs> Na wizji, na wizji.
Jakby, jakby jakie jest zagrożenie? Niekoniecznie my musimy udostępniać e, całemu światu gdzieś właśnie na YouTubie, na webinarach e, to, ale rozmowa z drugą osobą czy grupą osób, niech to jest klient na jakiejś tam sali konferencyjnej, już możemy się wyłożyć na tym, że o cholera jasna, pokazaliśmy za dużo, a jak już na webinarze, to już w ogóle hardcore, nie?
Hmm. Nie, no masz absolutną rację. No jak rozmawiamy z naszymi klientami, to przecież jak udostępniam ja swój pulpit i coś prezentuję, to ja strasznie właśnie pilnuję, żeby... No, pamiętam na Macu, już nie mam Maca. <laughs> Leży sobie w, w szufladzie, ale no, miałem spięty, tak? Mac z iPhone'em i tak dalej, i tak dalej. Jak nie włączyłem tego trybu prezentacji, żoneczka moja kochana wysyłała es em esika, ach, powiadomienie.
Tak. Tak. No, no.
No wstyd jak cholera, nie?
No, a to wiesz, to tak wyobraź sobie, że takie to samo możesz mieć w Teamsie, nie?
Więc to są tego typu sytuacje, nie?
Ty tu masz prezentację, nie ustawisz sobie nie przeszkadzać, a tu wiadomość, weź mi, to zrób ten, nie?
No. Tak. Albo kurczę, blaszka nie działa, nie?
No, no, no i weź się z tego tu.
<laughs> No.
A najgorsze jest to, że sporo tych spotkań jest nagrywanych.
Przez nas na pewno.
No przez nas, tak, tak. Jeszcze przez nas to pół biedy. A jak jesteś gościem zaproszonym i ktoś to nagrywa, to nie masz nad tym kontroli, co to tam dalej się dzieje, nie? Poszło i proś potem klienta.
No.
Jeszcze klient jest ugodowy, czy druga strona powiedzmy jest ugodowa, no to spoko. Artykuł dołączymy do, do opisu.
Tak jest.
Mega ważna przestroga. Yy, Nie wiem, jak się ta akcja skończy, bo według prawa facet sporo na, nabroił i chyba powinien się zgłosić do urzędów od RODO. Ciekawe w sumie, czy to zrobił, czy nie. Nie wczytywałem się w dalszą część tego, znaczy w artykuł cały przeczytałem, ale nie sprawdzałem potem wszystkich komentarzy i aktualizacji, więc być może warto to śledzić. Myślę, że zarąbista przestroga dla wszystkich, żeby mega uważali na to, co udostępniając. I idąc dalej w sposób analogowy, kupiłem sobie ostatnio Focusa.
Forda.
Nie, taką gazetę nadal wydawaną, co prawda już nie na takim fajnym papierze, tylko na takim papierze, wiesz, jak już był wyjęty z szamba.
<laughs> Aha. Toaletowym. <laughs> Przepraszam.
No bez mała, nie? Natomiast y, analogowy sposób, y, artykuł powiązany. Na świecie mamy ponad trzydzieści dwa miliardy urządzeń I O T.
Miliardy.
Urzo-, urzo-, do dwa tysiące dwudziestego czy dwudziestego, trzydziestego, tak?
Cholernie duże liczby.
Szacuje się, że piętnaście urządzeń każdy z nas będzie miał. Uwaga, urządzenia I O T to są te wszystkie czarodziejskie roboty odkurzające, lodówki z możliwością zamawiania towarów, wszelkiego rodzaju kamerki, uwaga, kamerki dla dzieci do podglądu, rodzice niech patrzą, co się dzieje, podpinamy w sieć Wi-Fi. To jest urządzenie I O T. Wszystkie tak naprawdę smart telefon, smart telewizory, wagi, cudawianki tak naprawdę. Urządzenia, innymi słowy, które możemy wpiąć w internet i one tam ze sobą się komunikujemy. Tak naprawdę przeciętny użytkownik nie ma pojęcia, jaki tam system operacyjny siedzi, nie ma pojęcia, czy one się aktualizują, czy nie, chyba że sam się dokopie do tych informacji. Tak naprawdę wpinamy je w naszą sieć domową najczęściej i zapominamy. No fajnie działa, żaróweczka się podświetla, zgasza, zmienia kolory, odkurzacz mi zasuwa elegancko, mogę sobie, nie wiem, podglądać w domu, co się dzieje w, o każdej porze dnia, bo przecież internet mam. I właśnie, czy kurna, ktoś się zastanawiał, czy to jest do końca bezpieczne, czy my mamy do końca nad tym kontrolę? No i już mogę od razu odpowiedzieć, nie, to nie jest do końca bezpieczne.
E, wiesz co? Ja swego czasu produkowałem tego typu urządzenia, oczywiście bardzo amatorsko.
To jest taka reklama, że teraz powiesz dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć kamerka made in Mateusz?
E, nie, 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 nie. Nie, nie, nawet, nawet, nawet tego nie sprzedawaliśmy. Był jakiś tam biznesplan z, z moim ziomeczkiem kochanym y, uszyty, ale nic z tego nie wypaliło. Yy, no i wiesz, i, i znam to od tej drugiej strony, można powiedzieć, nie?
No.
I wiesz, no nasze urządzenie to było mega proste urządzenie, to był tylko i wyłącznie odczyt temperatury, oczywiście mogłeś gdzie chcesz to sobie monitorować i były wysyłane dane telemetryczne, telemetryczne, aha, tele, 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 te, te, telemetryczne.
Telemetryczne i w ogóle ruchu i w ogóle czego.
Yy, nie, nie, no właśnie tylko i wyłącznie temperatura gdzieś.
Wiesz, że jak się gibasz na tym krześle, to cię słychać w mikrofonie.
Będę wyciszał, będę wypikiwać.
Dobra, zobaczymy.
<laughs> Yy, I wysyłaliśmy to gdzieś, wiesz, zapisywaliśmy to do bazy danych i tam była tylko temperatura, ale to było moje urządzenie zaprojektowane przeze mnie, tak, z myślą, żeby to było proste, bezpieczne i jakkolwiek, tak, ale ile jest urządzeń, które kupujemy z Chin, z cholera wie skąd i tak dalej, i tak dalej, gdzie moje nie było.
Wszystkie są z Chin.
No dobra, podzespoły były. <laughs> I wiesz, i nie wiesz, co tam w trawie piszczy, nie? I to kurde, wiesz, no niby Wi-Fi, niby podłączasz, niby, nie wiem, no temperatura, niby wilgotność, ale wiesz, czy to nie nagrywa dźwięku?
No. Yy, swoją drogą też na Niebezpieczniku był kiedyś taki przeciekawy artykuł, jak gościu się skichał w majtki, jak któryś haker do niego zadzwonił i, i mówi, ja widzę, co ty masz na kamerce, tak, dziecięcej. Okazało się, to była akcja, jak dobrze pamiętam, powiązana z wyciekiem z Morele.
Mhm.
Yy, któryś taki znany haker yy, przejął tą bazę i dzwonił do ludzi, patrząc po tym, co było zamawiane, tak? Jak ktoś zamówił kamerkę, mówi, ja wiem, że ty masz tą kamerkę i się ściemniał bądź nie, wiem, co ty tam na niej masz.
Mhm. Okej. No.
Od razu, wiesz, strach, nie? Kurde, o, ojciec do dziecka, ja pierdzielę, weź tą kamerę, fu!
Kla- klasyczny phishing, nie? No.
Nie? Ale być może to był żart, nie? Natomiast ile rzeczywiście jest takich sytuacji, zresztą yy, kilka firm amerykańskich, startupów, które robiło tego typu urządzenia, poleciało na tym, że za mało było zabezpieczonych i rzeczywiście były luki, które umożliwiały z zewnątrz dostęp do e, tych urządzeń. No i kurna, no ty tu fajnie sobie żyjesz, o monitorek i tak dalej, cieszysz się z dostępu, ale to ma swoją ciemną stronę.
Mhm.
Kurde, weź się zastanów. E, kurde, no właśnie, zastanów się. Czy my tak naprawdę możemy coś zrobić?
Wiesz co, chyba nawet nie mamy na to wpływu, tak właśnie sobie o tym myślałem, nie? Że tak kurde świat idzie w taką stronę, moim zdaniem, że to, to jest nieuniknione, nie? To tak jak kiedyś, wiesz, było wymyślenie, kurde, silnika spalinowego, tak? Tak teraz świat idzie w tą stronę, nie?
Ale czekaj, czekaj, po pierwsze,
Kurde, w maszyny, w automatyzację, i, a jakoś to trzeba spiąć, nie?
Po pierwsze, wiesz, możemy gdzieś tam pohamować swoje zachłychnięcie się zajebistością tych urządzeń, powiedzieć, nie no kurna chata, kamerkę. Ja na przykład kamerkę do swoich dzieci kupiłem taką, wiesz, zestaw kamera, monitor, nie łączy się z nikim, jakość, jakość nagrywania, wiesz, siedemset dwadzieścia, ale uwaga, działa wszędzie, nie podłączam jej do żadnej sieci, monitoruje się to tylko jedno z drugim.
<laughs> Kine... Kineskopowy.
Oczywiście ktoś z was powie, no wiesz, ale jak ktoś ma taki monitor, sparuje w tle i w ogóle, okej, pozdro sześćset, kamerka, zasięg sto metrów, plus, obczaję na osiedlu, kto to może mieć, nie?
No.
E, Natomiast pierwsza rzecz, hasła administracyjne do, do tych urządzeń.
No.
Podsyłałeś link, gdzie ileś set tysięcy haseł administracyjnych jest opublikowanych i producenci standardowo ustalają jedno hasło. To czytałem, że w przypadku routerów się zmieniło, że te, urząd- że te hasła są nadawane dynamicznie, już nie jest jedno do wszystkich, tylko są naklejki z tyłu i one rzeczywiście są jakoś zmieniane.
Tak. Naklejki są z tyłu, nie? Mhm.
Natomiast do wszelkich typów urządzeń, kurde, chłopie, dziewczyno, instalujesz to, weź zmień hasło administracyjne, ustaw swoje prywatne i najlepiej właśnie na tym urządzeniu naklej to z tyłu, bo prędzej się ktoś dostanie do twojego komputera i odczyta hasło z pliku, niż dojdzie do domu, o ironio, trudniej się do domu włamać niż do komputera.
Tak.
Znaczy inaczej.
Nie próbowałem, <laughs> więc nie wiem, ale pewnie coś w tym jest, nie?
Chyba że ktoś ma, wiesz, zamek elektroniczny, wiesz, Gerda, nie Gerda.
iot, kurde, wiesz, z, z tego, nie?
Kurde, kolejne iot. Mnie zastanawiało w którymś odcinku gościu z nie Antyfan opowiadał tam o swoich różnych gadżetach, co ma w domu, ile tam rzeczy jest połączonych ze sobą. Myślę, ja pierdzielę, ale gościu musi ma łeb, że to ogarnia wszystko.
Mhm.
Wiesz, wchodzi na konfigurację routera, a tam trzysta urządzeń podłączonych. Ja bym umarł.
Czy tak? Mój router też. <laughs>
Nie, ale wiesz, wyobraź sobie zapanować nad tym, wiesz, robisz aktualizację, sorry kochanie, weekend mnie nie ma, robię aktualizację urządzeń.
No. W każde trzeba wejść, aktualizuje, aktualizuje. Nie, no pewnie jakoś to ma rozwiązane, nie?
Ej, chyba że jest jakaś metoda. Dobra, żeby, żeby nie ględzić nad tym tematem, myślę, że trzeba mieć taką świadomość, że te wszystkie urządzenia, które łączymy do internetu, mają swoje super zalety, ułatwiają życie, dostarczają szereg informacji, ale trzeba mieć z tyłu głowy, kurczę, taki troszeczkę dystans. To ma swój cień.
No.
Są źli ludzie, którzy... Ale zabrzmiało, są źli ludzie, nie? Ale są, no kurde, taka bandytka przeniosła się, kurczę, z takiego reala do, do, do internetu, nie?
Mhm.
Więc są ludzie, którzy... Nawet to nie ludzie, są boty, bo to ludzie, nikt tego nie... O kurde, ciekawe co Kowalski tam ma. Nie, są boty, które zapuszczone wędrują po internecie i odpytują. Odpyta? Kontakt do gościa? Okej, mam dostęp, wchodzę, cześć, szantaż.
Tak.
A, a każdy z nas ktoś coś ma na sumieniu, no i kurde, martwimy się, nie?
Masz coś na sumieniu? Ja nie mam. Ja jestem czysty jak łza.
Ty już wiesz dobrze co.
<laughs> Cio. Dobra, yy, bo ty masz swoje dwa tematy, ja mam swoje dwa tematy. Widzę tak tutaj w tle, że ci się czas skończył. Przechodzisz dalej, niech ci będzie.
Really? Ty osiem pozaczynaliśmy, o cholera, no.
Yy, no właśnie, no nie, tam, tam widać zegareczek. Yy, mówiłeś o iot, mówiłeś o hasłach i tak dalej. Ja mam temat bardzo podobny, tylko może troszeczkę na większą skalę. Yy, znowu nasz kochany niebezpiecznik pisał yy, niedawno o takim artykule, uwaga, cytuję, haker zatruł wodę w wodociągach przez internet. Yy, nie było to w Polsce, od razu uspokoję, yy, a dwa, no nie udało się tam powiedzmy zatruć wody, ale o co generalnie chodziło? Yy, jest jakiś w wodociągach w Holandii, z tego co yy, chyba wyczytałem, jeśli nie, to mnie poprawcie, nieistotne, gdzieś ktoś ma jakiś system wodociągów, yy, no i znowu tak, zabezpieczenia, hasło admin, admin i tak dalej, i tak dalej. Komuś udało się wleść do tych wodociągów i podwyższyć poziom stężenia jakichś tam chemicznych związków, chemikiem nie jestem, nigdy nie byłem, nigdy nie będę, do wartości jedenaście tysięcy P P M, cokolwiek to znaczy, ale uwaga, chemik. Nauczyciel chemii się wypowiadał na ten temat, że to stężenie jest tak gigantyczne, że mogłoby rozpuszczać trupy.
I dlaczego o tym mówię, nie?
No właśnie, bo ja zasnąłem.
Mówiliśmy w kontekście... No dzięki. Mówiliśmy w kontekście... Trzeba było przeczytać i nie zaakceptować.
No.
Mówiliśmy w kontekście security, mówiliśmy w kontekście standardowych haseł. Zobaczcie, urządzenia projektowane przez na pewno potężne jakieś yy, firmy też są podatne na tego typu niebezpieczeństwa, na tego typu dziury. A to są poważne sprawy, tak? Gdyby nie zareagował pracownik tych wodociągów tej firmy, to mogłaby być totalna katastrofa, tak? Mogłaby być totalna katastrofa. No oczywiście mają też pewnie jakieś inne zabezpieczenia do, do mierzenia innych rzeczy, ale kontekst jest taki, że to nie tylko iot w domu i twoja kamerka, tak? Tylko też potężne inne systemy.
Że jak takie stężenie było, to może by, wiesz, rury przetopiło, nie?
Kurde, no... No, <laughs> tam może by nie doszło w ogóle, nie? <laughs>
Podob, podob, podobny temat był w którymś kasynie, nie pamiętam którym, że przez urządzenia iot dostali się do serwerów kasyna przez akwarium. W akwarium były czujniki podłączone do tej samej sieci Wi-Fi co główne serwery i ileś tam gigabajtów uff, poszło z kasynka, więc yy, się można włamać.
No. Dostali się, no, dostali się do czujników w akwarium, a że były spięte do tej samej sieci, voila, dzień dobry, drzwi otwarte, tak?
Tak.
Także to nie tylko, wiecie, nie? Kamerki to nie tylko temperaturki i tak dalej, ale również o, no, tego typu błędy ludzkie, nie? Ktoś nie zmienił hasła, ktoś wpiął czujnik, yy, kurde, w akwarium do tej samej sieci co główny serwer. No, potrzebna jest wyobraźnia człowieka, nie? Maszyna zrobi to, co, do, do czego jest zaprogramowana, nie?
Ciekawe, czy ktoś z wodociągów Kraków nas ogląda.
No, poprosimy o komentarze. <laughs> Drugi mój temat, wiesz co, tak jak sobie teraz tak myślę o tych twoich tematach i o twoim komentarzu, zasnąłeś, będę cię usypiał dalej.
Nie mamy I O T.
To taki trochę też śmieszny artykulik. Jest taki, ja w ogóle nie znałem, jest taki komunikator usecrypt Messenger. Wychwalany swego czasu przez pewnego popularnego w Polsce reżysera, nie będę mówił nazwiskami, jeżeli czytaliście o tym, to wiecie, o kogo chodzi, że taki w ogóle super, tak, takie szyfrowanie w ogóle fajne i tak dalej, i tak dalej. By the way, sam producent tego oprogramowania chwalił się, że to będzie cytat, przeczytam cytat, system Pegasus, wiemy co to jest, łamie systemy operacyjne takie jak iOS czy Android i umożliwia wgląd do wszystkiego, co jest dostępne po przełamaniu zabezpieczeń systemowych. usecrypt ma własne, niezależne szyfrowanie, które nie ma nic wspólnego z systemem operacyjnym i w ogóle jakie jest tutaj super, podlinkujemy na dole całą wypowiedź. Czemu o tym mówię? Student drugiego roku napisał kod, który łamie w ułamku sekund piny do tego messengera. Nie wierzcie we wszystko, co jest napisane, nie?
Czyli...
Na płocie było napisane, wiecie, nie? Pupa.
Pupa.
<laughs> Pogłaskałem i drzazga weszła, nie? To jest ta sama historia. Niesamowite.
What? Czekaj, czekaj, czekaj.
Ale teraz mówisz o tej pupie, czy... <laughs>
Właśnie, czekaj, czekaj, bo kurde na płocie była co i pogłaskałem co i co wy...
I mi drzazga weszła. Nie wierz we wszystko, co jest napisane.
Oż kurde, to głębokie, ja pierdzielę, no.
A? <laughs> Dziękuję. Dziękuję. Nie, nie będę tego wycinał.
Nie no, wiesz, kurde, ogólnie rzecz biorąc, y, cokolwiek ważne, znaczy inaczej, można na te poważne tematy przesyłać przez komunikatory i tak dalej, natomiast e, jakikolwiek komunikator tak naprawdę, kurde, ten popularny Signal, Telegram, e, kurde, wszystkie inne najbardziej popularny chyba Messenger, tak? Założenie, że się rozmawia prywatnie na tych komunikatorach, no jest trochę słabe, tak? Bo po pierwsze, jeżeli jesteśmy...
No nie zgodzę się do końca z tym.
Poczekaj, daj mi skończyć, tak?
Ale tylko ci powiedziałem, że nie zgadzam.
No super, cieszę się bardzo. Natomiast tak, po pierwsze, jeżeli nie wiem, przesyłamy zdjęcia, jakieś tajemnice sobie przez internet, no to one już gdzieś tam sobie tak krążą, tak? O szyfrowanie, end-to-end, no tam super fajnie. Natomiast y, y, chyba najważniejszy jaki problem jest, to jest taki problem ludzki, tak? Jeżeli ktoś się na nas będzie chciał zasadzić, to prawdopodobnie te dane uzyska.
No, w ten czy inny sposób być może tak, nie? No bo jeżeli, jeżeli mamy w pełni szyfrowany komunikator, tak? Tak jak powiedziałeś, gdzieś tam end to end, czyli naprawdę, uważaj, bo kopiesz mikrofon, najbardziej bezpieczna metoda szyfrowania w komunikatorach.
Sorry.
Oczywiście, no wystarczy, że wiesz, że, że nie wiem, chociażby będziesz streamował, kurde, yy, może nie streamował, ale no po prostu będziesz nagrywać, to co mówiłeś, pierwszy odcinek, pierwszy punkt, tak? I już wiesz, ktoś sobie zrobi zdjęcie tego, co masz. W jakikolwiek sposób te dane mogą wyciec, tak? Czy, czy w taki, czy w inny sposób. Yy, no aczkolwiek to wiesz, to jest kwestia, jak bardzo wysoko jest postawione, jak bardzo wysoko jest postawiona poprzeczka, nie? Jeśli jest to najbezpieczniejsze szyfrowanie, czyli to end-to-end, no to prawdopodobieństwo wycieku danych poprzez, nie wiem, podsłuchanie czy coś w tym stylu jest bardzo niskie. Oczywiście inną kwestią jest phishing czy, czy tego typu inne sprawy, gdzie no ty wręcz, proszę, na tacy podajesz swoje dane czy, czy, czy inne rzeczy, nie? To są dwie, dwa różne podejścia do tematu, nie?
Kurna.
Możesz, kurde, wejść do domu przez drzwi, możesz wejść do domu przez inne drzwi, żeby nie mówić przez okno, nie? Czy przez komin, jak Mikołaj. Yy, no ale no, odnosząc się do tego, co powiedziałeś, no w taki czy inny sposób jest jakieś prawdopodobieństwo, że twoje dane wyciekną. Jedyne, co jest chyba najbezpieczniejsze, to wiecie, wypiąć kabel, kurde, z komputera, nie?
To jest paranoja.
Znam takich osób, takie osoby.
Nie, nie siedzą akurat tam. <laughs>
Nie, no dobra. Eee, że, bo, bo, bo odeszliśmy chyba w tym naszym pierwszym odcinek troszeczkę w strachliwe tematy. Nie, nie chodzi o to, żeby w jakiś sposób kogoś straszyć i tak dalej. Dzisiaj mówiliśmy trochę dużo o tematów bezpieczeństwa, natomiast to na pewno nie będzie seria, której będziemy poruszać tylko tematy bezpieczeństwa. Natomiast akurat takie tematy gdzieś nas ostatnio zainteresowały. Wydają mi się, no chyba takie codzienne, no, udostępnianie kontentu na y, meetingach online'owych, webinarach i tak dalej. Dbanie z rozmysłem o to, jakie rzeczy podłączam do internetu i co ja nimi udostępniam, do czego one mi są potrzebne.
I jakie im hasło nadaje, nie?
I czy są takie, powiedzmy, najtańsze i wyrwane nie wiadomo skąd z byle jakim systemem operacyjnym, czy jednak są to jakieś konkretne urządzenia. Kolejna rzecz, w wodociągach nie pracujemy, ale
<laughs> Ale wody z kranu pije, tak? Więc no mnie to zainteresowało, nie?
tak.
Jeśli ciebie nie, no to przykro mi, no.
No nie, no czasem miałem w Krakowie brunatną wodę, to się zdarzało, nie? Ale przyjechali panowie, wiesz, akcja, nie?
Ale w takich kombinezonach, tak?
E,
Pobrali próbeczki i uciekli?
ale tam wcześniej, przed domem.
Okej.
E, no i druga sprawa, czy tak naprawdę czwarta, e, komunikatory, tak?
Okay. <laughs>
E, też trzeba mieć z tyłu głowy, że, że to nie jest super tajne, super e, bezpieczne. Znaczy może, kurde, no bezpieczne jest, tak? Ale, ale miejmy z tyłu głowy, że to nie jest tak, że jak tam największe sekrety świata sobie przesyłamy komunikatorami, no to one do końca świata tam tylko zostaną, więc no to zawsze chyba tak naprawdę sprowadza się do tego, żeby z internetu, tak, ogólnie można powiedzieć, korzystać z rozwagą, bo, bo świat się zajebiście zmienił przez ostatni rok.
Z głową, no.
Zajebiście się zmienił.
I będzie nadal się zmieniał.
Yy, i, i kurde, nie? Popatrzcie, kolejny taki temat mi się wydaje do przegadania kryptowaluty, co się w ostatnich tygodniach tak naprawdę dzieje, jakie, wiesz, pomijając te szalone kursy, spadki w górę, w dół i tak dalej, spadki w górę. Ciekawe.
Cofnąć do tyłu, nie? <laughs> Nie no, spadek w górę, nie?
Yy, no ciekawe, ale, ale nie, zmiany, tak? Popularność, akceptacja. Kurde, temat na inny odcinek, bo dzisiaj już długo przegadujemy.
Tu, tu trzeba się doszkolić przede wszystkim.
Jeżeli, jeżeli takie pogadanki wydają się ciekawe, ma to sens, to śmiało polecajcie, komentujcie. Wielkie dzięki za e, autorów tych artykułów, których możemy przeczytać. Podziękowania Niebezpiecznikowi, podziękowania dla mega pracy nie antyfana, gdzie masę różnych rzeczy wrzuca.
Dla wod... <laughs> Podziękowania dla wodociągów.
<laughs> Nie naszych, ale, ale nie, fajne rzeczy są w internecie, my też nie kryjemy tego, skąd bierzemy wiedzę.
<laughs> Nie naszych.
Naprawdę dużo mądrych głów nad tym pracuje, myśli, więc no kurde, super rzeczy. My trochę opowiadając swoimi słowami, bo nieraz czytając te artykuły się zastanawiamy, a kurde chata, czy da się tak zrobić, nie? Więc, <laughs> więc będziemy się z tym dzielić i naprawdę Nie odchodząc od głównego tematu, jakim są programy, bo gdzieś to będziemy chcieli spinać, żeby to było o programach i po ludzku.
No, chciałem ja powiedzieć, że po ludzku, a powiem tymczasem, do następnego.
Nie wyszło. Trzymajcie się, dzięki, cześć.
Cześć. Dobrze było.
Poleciał.